Asus X53SV wyposażony jest w średniej wielkości obudowę, która waży ponad 2,5 kg. Laptop wygląda stylowo i jest praktyczny, bo nie są na nim widoczne odciski palców czy drobne ryski. Co prawda klapa chroniąca monitor przy mocniejszym dociśnięciu powoduje wypaczenie ekranu, ale w porównaniu do innych laptopów w tej cenie i tak jest bardzo dobrze. Komputer został wyposażony w pełnowymiarową klawiaturę typu chiclet z osobną częścią numeryczną. Jest wygodna w użyciu i nie brudzi się tak jak standardowe konstrukcje. Tuż nad klawiaturą umieszczono jeden dodatkowy przycisk, który służy do uruchamiania laptopa. Touchpad wyposażony jest w dwa przyciski. Tuż pod nim znajdują się diody sygnalizujące pracę podzespołów laptopa, które są widoczne nawet po zamknięciu klapy z matrycą, co pozwala nam szybko sprawdzić, czy na przykład bateria ładuje się, gdy nie korzystamy z komputera. Asus wyposażony jest w dwa gniazda USB 2.0 i jedno USB 3.0. Możemy więc bez problemu korzystać z szybkich dysków zewnętrznych. Oczywiście nie mogło zabraknąć gniazda HDMI, które przyda się, gdy będziemy chcieli połączyć się z telewizorem. Do dyspozycji mamy też gniazdo VGA, które najczęściej wykorzystywane jest do podłączania monitorów. Niestety rozmieszczenie gniazd jest dosyć niefortunne. Po podłączeniu kabla do gniazda HDMI mamy bardzo utrudniony dostęp do zbyt blisko umieszczonych gniazd USB i VGA. X53SV wykorzystuje dwa układy graficzne, jeden zintegrowany w procesorze i drugi zamontowany w zewnętrznej karcie graficznej. Ich pracą steruje technologia Nvidia Optimus, która w zależności od potrzeb wyłącza lub uruchamia zewnętrzną kartę graficzną. Optimus potrafi inteligentnie dostosować pracę laptopa do naszych potrzeb i praktycznie nie potrzebuje do tego naszej pomocy. Asus X53SV to jeden z najwydajniejszych laptopów w cenie do 2,5 tysiąca, jaki mieliśmy okazję testować. Wykorzystuje szybki dwurdzeniowy procesor Intel Core i5 2430M, który dzięki technologii Hyper-Threading potrafi wykonywać do 4 wątków jednocześnie. Idealnie nadaje się do zastosowań multimedialnych, a nawet domowej obróbki zdjęć czy filmów. X53SV to wszechstronny laptop, który sprawdzi się w domu, jak i w pracy na zewnątrz. Co istotne, jest starannie wykonany i dobrze wyposażony. To w tej chwili jeden z najwydajniejszych laptopów w cenie do 2,5 tysiąca złotych, jaki możemy kupić.